Ale fachowiec sobie zmniejszy tutaj tą moc, bo już się troszkę poci.
LOL!
Teraz chodzi jedna płyta. Więc taki piecyk nie może stanowić podstawowego źródła ogrzewania w naszym domu. A z czego to wynika? No nie tylko z tego, że tutaj można się oparzyć, mamy dzieci, zwierzęta, że może to się przewrócić. Zresztą to posiada czujnik przeciwko przewróceniu się właśnie, powinien się wyłączyć ten piecyk. Nie wiem, nie sprawdzałem, ale to nie o to chodzi. Chodzi o wentylację pomieszczeń. Taki piecyk możemy stosować tylko i wyłącznie w pomieszczeniach dobrze wentylowanych. Czyli jak to jest u fachowca w warsztacie, nie ma problemu, tam powietrze hula. Natomiast w mieszkaniu, w domu, no nie jest już to sprawa taka oczywista. Jeżeli nie mamy tam świetnej wentylacji, musimy otwierać okna i tak dalej. No tutaj mamy otwarte spalanie, czyli spalamy tlen.